Jakbyśmy zabili Riven z tym bounty, może coś by się stało z tego dobrego, o. Siema, zanim zaczniemy, krótko opowiem wam o sponsorze dzisiejszego filmiku, czyli o arrMY. Jest to polska strona z darmowymi turniejami, na której już 15 maja startuje nowa liga, a zapisać się można do 14. System dobierania działa tam tak, że jeśli nawet nie jesteś mega ogarniaczem, to zostaną ci przydzieleni oponenci o podobnych wynikach jak w twoim teamie, więc nawet jak na początku nie będzie wam szło zbyt dobrze, to macie zagwarantowane zagranie 10 gierek. W puli nagród jest aż 10 tysięcy złotych, które można odebrać w formie różnych voucherów, np. PaySafe Cardy albo kupon do Moreli. Turniej odbędzie się na serwerze istowskim, a żeby wziąć udział, wystarczy założyć konto na stronie z linku w opisie, zebrać ekipę i dołączyć do ligi. Więcej informacji już na samej stronie, serdecznie zapraszam do rzucenia okiem. I na koniec dziękuję dla arrMY za współpracę, a wam życzę miłego oglądania.
Dzień dobry, panie Cumilu, jak się pan czuje z tym, że prawdopodobnie ktoś wali do ciebie konia?
PogChamp. Może, że się sam kabel zepsuł. O! <laughs> Działa! <laughs> Cześć widzowie, dzisiaj będziemy opowiadali historię o windzie do piekła. Dobra, nie zdążymy, ale chuj to. Sorry lag, please pull. Czemu karma nie pomaga? Dobra, bot nie dostaje ganków już oficjalnie. <laughs> Ale się mecz dobrze zaczyna. Dobra, to jest winek 100%. Runaan to jest troll item, nie lubię go strasznie. GA nam brakuje. Chyba kupimy zegarek, to jest najbezpieczniejsze.
Elo żelo, jakie umiejętności jakiego czempiona chciałbyś mieć w rzeczywistości? 14 miesiąc pok.
Pasywę Kog'Mawa i się wysadzić. Ken Schmidt. Master nadal na topie, nie wiem, gdzie jest Irelia. Może cofnijmy i tyle. Kurwa, tak mało do Infinity. Nie, zostanę. Nie mam bola, nie mam bola jak coś Riot. O, w ogóle <laughs> Kasek mi coś wysłał. <laughs> Czekajcie, pokażę wam. Content generowany przez AI. To ma 100 tysięcy łapek w górę. 100 tysięcy. Patrzcie.
Rysowałem sobie i nagle ktoś zaczął kopiować mój rysunek. Nie mogłem tego tak zostawić. Zostaw subka i lajka, zanim ten piesek sobie pójdzie.
Co się kurwa dzieje?
Czemu kopiujesz mój obrazek?
Nie, bo to ty kopiujesz mój.
Ta? To pana to. Rysowałem sobie.
To musi być wygenerowane przez AI. No nie ma opcji, że to człowiek wykonał. Naprawdę, no nie wierzę w to. No to powiem tak. Wypadnie chociaż jedna MK. O ta tutaj. Naprawdę jest bardzo duże value na tej MC. Jezu, kocham ten dźwięk, kocham ten widok. Kocham te niebieskie skiny.
Peczka, yeah, holy shit, my dude.
Jak otwierasz, musisz dać dwa palce na słuchawki jak One Pixel. Bez kitu. O! Oh my god! Nie, nie działa. Kupson, bo po chuju są te skiny, szczerze mówiąc.
No. Spokojnie, zaraz odda.
To jest fizycznie niemożliwe.
Damn!
11 niebieskich skinów. Jak leciłem 4, to robię fikołka. W tym momencie szykuj fikoła, bo... No nie wiem, czy wiesz, ale ja przewidziałem, że w tym momencie wypada...
Siema Kamil. Cześć czarny. <gasps>
Oh damn! Oh damn! Oh no. That's okay, that's okay. Yeah, let's go, let's go. Very good.
Oh my god, okej.
Oh nine, this.
Już ci mówię, ile to kosztuje. Ty! 18 zł? 70% return of investment, jak widać. <laughs> Ty! Znowu!
Oh damn.
A ta emeczka to może być swoje warta w sumie.
M4
25 zł, widzowie. Ta 70%, no patera, no. Look at this. Dla mnie to jest o kurwa, lipa. Unless? Ty, co ta? Co ona zrobiła? Ale unlucky. Unlucky sytuacja. Ta rakieta.
Anterias, ty znasz jakiegokolwiek smoka mida?
Nie, nic nie znam.
Weźmy na mojego Pawła i się nauczymy na szybko, to się przydam na resztę połówki.
O.
Skakujesz na śmietnik i w prawy tutaj celujesz, ok?
Oglądam.
I to tyle.
Mhm. Co to za szocik jest? Co tu się dzieje?
Zupełnie inaczej.
Ta rakieta jakby siadła, to byłaby inna walka tak naprawdę.
Ostatnio mi widz wysłał. Też klipa. Patrzcie.
Skoro Słońce krąży na wysokości 5000 km, to kopuła musi być jeszcze wyżej, tak? Ta rakieta.
Pamiętasz tego smoka na mida, czy nie pamiętasz?
Pamiętam, ale nie mam smoka weku. To mogę zrobić.
Ja rzucę, ja rzucę, ja rzucę, ja rzucę.
Nie, ja chcę, ja chcę, ja chcę, ja chcę, ja się nauczyłem.
Daj pakę, żółty, ty masz pakę. I zajmijmy tego mida, no.
Trzymaj.
Ja wam dam wam flesza z tego. Z okolic pałaców i zajmujcie.
Dobra.
Daj flesza.
Kurwa, ja prawym myszkiem kliknąłem.
Gdzie ty go rzuciłeś? Gdzie leży ten smoke?
W piździe. To jest regulamin? Kurwa, no dobra. Jak się nazywamy? Nie mogłem znaleźć, kurwa, konta i zrobiłem nowe Anterias PBE2. Nie będę się nazywał <laughs> tak, jak Kowino napisałeś. Interias? Zobaczymy, czy jest wolne. Zajęte, nie możemy tak dać. Doktor Hodo. Nie, zajęte. Gimper. Gimper 2. Bot bez exhausta, znaczy bez ghosta.
Ja nie gankuję bota w tej grze.
Nie musisz.
Kamileiro, nie? Bo jest jedna sprawa. Bo Jakub Decban.
Aha, dawaj.
No nie wiem, znowu kurwa.
Oj, oj, oj.
Hej suczki, ra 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 ra, znamy wasze sztuczki, na ra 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 ra.
Dość śmieszny.
O kur...
Masz myśli, jak masz.
Zobacz to. To jest dużo lepsze.
Hej suczki,
Możesz mnie nie seksualizować, ja nie jestem żadną suczką, ja jestem
hej suczki.
<laughs> Patrzcie, widzowie, Bruno też się cieszy z wygranej. Będzie w końcu mógł wyjść. Bruno, chcesz się pokazać do kamery? A chyba zabijamy. Lepszy. Chyba zabijamy. Dobra. Padam? Aż nie, proszę! Hilek, nie! What you go? Can you go Amumu note? Lubię te postacie na supporcie mieć.
No to mamy robota. Ogólnie jestem nastawiony, że będę dużo przepierdalał gierek tu na Skiptusienko, bo gram off-roll i tak trochę na wyjebaniu, wiecie, co chodzi. Ale czy to jest problem? I mean, że to najgorsza firma to chyba ciężka rzecz. A co powiesz o firmie 100 tysięcy pracowników? A jedyne, co w tym lolu dodają, to nerfią jakieś dwa itemy co patch, no i hentai event co 2 miesiące, żeby skiny sprzedać. Nie easy for ręce Jagoda, nie, nie, nie. Dzięki za dzisiaj. Koniec z CS-em na streamie. Już nigdy. Ty, ten Thresh jakoś nie lubi uczestniczyć w grze komputerowej, wiesz? Już mi się nie chce grać Kupson, wiesz?
Dobra, wracaj na Vayne, nopku jebany.
No wracam na Vayne, bo z taką kurwą na Threshu.
Nie, nie, prosimy.
On jest najgorszy na świecie!
Nie róbmy tego.
No, on jest najgorszym Threshem w historii, kurwa, świata! No ja On nie trafił jeszcze żadnego hooka.
Dali była gdzieś tu.
Jest 5 minuta 20, a oni nas puszują 2-4-7 i ten typ nie trafił żadnego hooka, nieironicznie. E też nie klika, no jaki to jest pies na tym Threshu, Nienawidzę tego Thresha, wiesz?
Dali nam gdzie?
Rzucisz ku! A! Coś robimy z tym faktem?
Ta, ja po prostu wchodzę w plejty na topie.
Aha, bo ja się
Oj, Thresh chyba przychodzi sobie je zainkasować.
A ja kurwa na czat patrzę.
Super. Mój ulubiony kurwa gracz Thresha.
Ja będę leciał, wiesz? Ja tej gry nie mogę grać do końca, bo ja mam ten, herbatę robię i czajnik mi się tam gotuje. FF. Tracimy czas szczerze z tymi ludźmi. Pierdolę tę Ligę Legend. Report, trash, please, racist. Smutna buzia. View profile. <laughs> No jakim chujem, no?
Dawaj robimy napad na jego dom w GTRP, no.
Ja ci puszczę, jak wyglądał początek gry. Patrz, co ten człowiek zagrał za early. Gramy matchup Samira, Thresh kontra Vayne. Ta, dziw. I co ważne, widzicie to? Kursorem pokazuję. Flay na czerwono. Wiecie, co to znaczy? Że on może pierdolnąć za 500 HP na początku gry. Wiesz, Kupson, o co chodzi z tym flayem u Thresha. Patrz, jak on gra. Przypominam, gramy na Vayne.